Cześć! Upieczymy dzisiaj naleśniki. Rzeczy, których w sumie potrzebujemy, to jest miska, trzepaczka. Potrzebujemy również trochę oleju. Ja tu mam taki wielki baniak. Potrzebujemy jeszcze mąki. Potrzebujemy też mleka. O. Lub wody, jak kto woli. Ja wolę z mlekiem robić. Co jeszcze w sumie potrzebujemy? Szczyptę soli. Potrzebujemy jeszcze dwa jajka. I w sumie to chyba tyle. Więc tak, w pierwszej kolejności wsypujemy na przykład mąkę. Proszę bardzo. Mąkę. Potem mleko lub wodę, jak też wcześniej mówiłem. Ciut oleju, nie za dużo. Aha. Szczyptę soli. I dwa jajka.
Olej. Okej. Teraz mieszam. Pominę proces mieszania, bo pewnie będzie trochę nudny. W sumie to nie dodaję, ile gramów potrzeba, bo każdy sobie doda tyle, ile lubi. W sumie można by było jeszcze dodać cukru, ale ja teraz tego nie zrobię. Przeniesiemy się teraz w inne miejsce pracy. Będziemy teraz w sumie piec już te naleśniki. Teraz wyjmę tutaj o. Otrzepię to trochę. Odłożę. Teraz tak, biorę patelnię. Raczej patelnie takie nowe się nadają do smażenia naleśników. Ja mówię raczej, bo też się nie do końca tak znam, ale raczej nowe, bo wtedy mi po prostu no nie przywiera, nie przywiera. Włączę teraz kuchenkę. O. Trochę oleju. No. To nie będzie fragment sponsorowany przez firmę od oleju. Więc o. Zakryję to może lepiej. Wiem, że wcześniej nie zakrywałem, ale może nic tam się nie stanie. Powiem tak. No. I musimy trochę poczekać. Ja tutaj teraz zapauzuję to. Jestem w sumie już po rozgrzaniu <coughs> patelni.
Pierwszy naleśnik zawsze wychodzi najgorzej. Jeszcze wezmę, o, bo gdzieś tak przy trzecim naleśniku da się już go podrzucić. Chochlę jeszcze potrzebuję, więc zapomniałem o dwóch rzeczach. Chochli i o... No nie wiem, jak to się nazywa, to się nazywa... No Jezu, no tym, co się przekłada te naleśniki. Oho. Ten naleśnik nie wyjdzie chyba tak dobrze. O. Ale ja jestem... I nie włączyłem dużego tego. No nic. Ech. No. Niech będzie. Pierwszy naleśnik to jest zawsze taki... No taki, że po prostu no jest niby, no ale jest najgorszy z tych wszystkich w sumie. Nie można go podrzucać. Z wyglądu jest taki trochę dziwny. I musimy ogólnie poczekać, aż się ten... Raz, niedawno już w sumie, robiłem naleśniki. To nawet wstawiłem, jak podrzucałem go do góry. <coughs> Ale nie uważajcie tego filmiku jako profesjonalne. To nie jest, że o, strasznie profesjonalne, zrobię tak samo, no to wyjdzie pewnie super. To jest po prostu tak, zrobiłem to po prostu tak, jak robię to zawsze w sumie. Więc nie traktujcie tego jako profesjonalnego filmiku, bo taki on nie jest. <coughs> No. W sumie teraz Wam zapauzuję, bo ten pierwszy, aż się ten pierwszy dopiecze w sumie. Pojawiają się pierwsze problemy. Nie umiem tego po prostu odwrócić. No właśnie. Chociaż, no. Tyle się udało. <laughs> Tak. Nie. Jezu, już się pogubiłem. Właśnie dlatego ten pierwszy nie wychodzi taki Dobry, powiedziałbym szczerze, że to jest najgorszy naleśnik, który mi kiedykolwiek wyszedł. No tak więc trochę poczekam. Może to jakoś tutaj sensownie jeszcze spróbuję rozłożyć. Ach, jaj, jaj. O Jezu. No tak więc tak mi to wyszło. Za chwilę będzie kolejny. A, jeszcze w sumie polecam wziąć talerz, <clears throat> wziąć dwa płatki kuchennego papieru, położyć je i to zawsze tak jakby tak odtłuszcza to, no uważam, że tak jest po prostu lepiej. O, nie widać tego na przykład. Ja bym to teraz tu postawił, szczerze mówiąc, bo też mi będzie pewnie wygodniej. No z tego pierwszego naleśnika nie wyszło tak dobrze coś. Aha. Drugi też pewnie będzie taki dość średni. No ale spróbujmy. Aha. Okej. Wyszedł chyba całkiem okej. O, tego powinno się chyba już dać tak odwrócić, że w sensie podrzucić. Ja potem po prostu odwrócę telefon i pokażę Wam, jak to podrzucam. Też to pewnie będzie nie najwybitniejsze podrzucenie w historii kuchni. No ale <coughs> jednak będzie. Pewnie będzie jednak dobrze. Chociaż raz mi naleśnik spadł na podłogę. Szybko go wziąłem na patelnię znowu. No i co no? Było w sumie jadalne, no. Jeszcze tutaj trochę, trochę, dlatego Wam to wytnę. Teraz odwrócę telefon i Wam pokażę, jak odwracam naleśnik. Nagrywam to teraz w sumie na aparacie szerokokątnym. Ojejku. No nie, ale udało się.
Teraz jeszcze raz odwróciłem telefon. No i druga strona jest już chyba ok. Musiałbym sprawdzić. Ale chyba jest ok. Mhm. No nie, jeszcze trochę mam wrażenie, żeby... Jeszcze bym chwilę poczekał. Aha. Okej. Może już będzie? Aha. Powinno być, to jest tylko tłuszcz. Ok. I teraz powtarzamy proces. Mhm. I w sumie na tym zakończę teraz ten odcinek, bo mam wrażenie, że nie opłaca się nagrywać dalej. Tak więc no, w sumie cześć, trzymajcie się do następnego odcinka. No i pa!